Barcelona zremisowała z Betisem 2-2 w 16. kolejce La Ligi i kolejny raz dała motywację, nadzieję Realowi Madryt. Nagrywam to, zanim jeszcze Real zaczął swoje spotkanie z Gironą. Nie wiem, co tam się wydarzy, ale no to nie jest tak, że Real ma wystarczająco złą pozycję w lidze, patrząc na swoją aktualną dyspozycję. Powinni mieć królewscy dużo trudniej. No tak czy inaczej, nie jest tak, że Lamine Yamal gwarantuje zwycięstwo Blaugranie. Młody Hiszpan był tutaj na boisku, był bardzo ważny. Powiedziałbym nawet, że gdyby nie on i gdyby nie Iñaki Peña, no to Betis powinien to spotkanie w zasadzie wygrać, patrząc na pierwszy, powiedzmy, kwadrans i przede wszystkim na drugą połowę. No Iñaki Peña gra w taki sposób, że nie ma cienia powodu, żeby zastanawiać się nad puszczeniem do gry Wojciecha Szczęsnego. Naprawdę, zwłaszcza strzał Abde przed przerwą był znakomicie przez młodego Hiszpana, no nie aż takiego młodego, no ale wiadomo, o co chodzi, wyciągnięty i no działa to wszystko. Ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby w przyszłym sezonie Barcelona nie stwierdziła, że Peña jako numer 2 i Ter Stegen jako wcale nie taki niekwestionowany numer 1 to nie jest zupełnie wystarczający zestaw golkiperów na to, żeby iść dalej w piłkarską swoją przyszłość. No Barcelona ewidentnie straciła ten swój gen dominacji. To nie jest tak, że nie wykreowali sobie fajnych sytuacji, to nie jest tak, że bramki strzelili całkowitym przypadkiem, ale no nie było tak, że udało się ten mecz zdominować, jak już wspomniałem. Druga linia no ewidentnie nie była monolitem i w momencie, w którym Flick zauważył, że jest naprawdę poważny problem, zdecydował się na zmiany, no i zmiana Frenkiego de Jonga spowodowała rzut karny i to moim zdaniem dosyć ewidentny po faulu na Vitorze Roque, wypożyczonym z Blaugrany. Ale z drugiej strony, no to Ferran jednak też z ławki wchodząc bramkę strzelił. Także i na plus, i na minus te zmiany wpłynęły Flickowi. I pozostaje odwieczne już w zasadzie pytanie, czy Frenkie de Jong w ogóle kiedykolwiek będzie piłkarzem na miarę oczekiwań, które do niego przygnęły w Ajaxie? Ja myślę, że już jednoznacznie można powiedzieć, że nie, bo on zapowiadał się tam naprawdę epokowego pomocnika, a tymczasem siedzi już jakiś czas w tej Barcelonie, ale wydaje mi się, że można być mocno krytycznym po tym występie. No też ileż można tłumaczyć się tym, że on nie jest w pełni sprawny fizycznie, że wrócił po kontuzji i tak dalej. To też nie jest tak, że on dopiero od 2 dni trenuje. Nie jest dramatem ten remis tak naprawdę, jakby się nad tym zastanowić, bo nawet jeżeli Barcelona od wielu, wielu lat nie ma problemów z tym, żeby unikać porażek na Benito Villamarin, no to jednak Betis to nie jest ekipa, która byłaby jakaś przypadkowa. Ma tam kilku ciekawych piłkarzy, Isco z ławki wchodzący jest dobrym na to przykładem. Lo Celso regularnie robiący chaos z przodu i tak dalej, i tak dalej. Do tego naprawdę, jakby to powiedzieć, wokalne trybuny. No ale z drugiej strony liga jest jaka jest i każda strata punktów jest naprawdę poważnym ciosem w kontekście walki o mistrzostwo. Mistrzostwo, które w którymś momencie wydawało się, że Barcelona jest naprawdę w zasadzie jedynym kandydatem do tego, żeby prymat w Hiszpanii przejąć. A teraz czekamy na to, jak Real Madryt bez Rodrigo będzie w stanie sobie poradzić z Gironą, bo to jest wielka zagadka. Girona to nie jest nie wiadomo co w tym sezonie, na pewno dużo słabsza jest niż w ubiegłych rozgrywkach. Dodatkowo Real akurat sobie z nimi radził w sezonie 23-24, ale Real 24-25, no nie muszę o tym chyba mówić. Co swojego live'a opowiadamy sobie o tym, jak jest źle. Co po meczówkę opowiadamy sobie, jak jest źle. Co w zasadzie co wyjazdowy mecz drapiemy się wszyscy po głowie, patrząc na wyczyny Blancos. No czy tutaj będzie coś innego, to zobaczymy, ale myślę, że obawy są jak najbardziej uzasadnione. No żeby nie było tak, że tym remisem wyjazdowym Barcelona nie powiększy przewagi nad Realem. No i też pamiętajmy, że pomijanie w ogóle w dyskusjach o tytule mistrza Hiszpanii ekipy Cholo Simeone jest dużym błędem. Atleti ma całkiem spoko kadrę aktualnie, wyniki też się zgadzają. No trzeba ich na pewno w kontekście walki o tytuł mistrza Hiszpanii traktować bardzo poważnie. A Hansi Flick, no, zrobił dużo dobrego. Myślę, że przede wszystkim zmienił w dużej mierze nastroje wśród kibiców Barcelony. Pokazał, że z tą kadrą można dużo pięknych rzeczy zrobić, ale jest nad czym pracować tu i teraz. Bo to jest już kolejny w ostatnich tygodniach mecz, w którym nie można mówić o tym, żeby Barcelona kogoś naprawdę zdominowała. Nie wiem, może jakiś samozachwyt albo przeciążenie wjechało po El Clasico? Trudno mi powiedzieć, ale to tak instynktownie pierwsza myśl.